Jedną z moich fascynacji było latanie. Nawet podjęłam takie kroki, że skończyłam kurs paralotniowy parę lat temu. No, było to fantastyczne w ogóle przeżycie. <clears throat> Dlaczego o tym mówię? Jakieś 15 lat później stwierdziliśmy, że nasz ogródek w warszawskim mieszkaniu jest dla nas za mały i zaczęliśmy szukać czegoś trochę większego. Tak trafiliśmy w to miejsce. Nie podobało nam się, ale nie byliśmy jeszcze zdecydowani do momentu, kiedy nie dowiedzieliśmy się, że jest to lotnisko. Jak dowiedzieliśmy się właśnie o tym, stwierdziliśmy, że to jest nasze miejsce na ziemi. Jedną z naszych pasji jest motocyklizm. Dzięki temu, że znaleźliśmy się tutaj, że wybraliśmy sobie takie miejsce z dużym terenem, mogliśmy sobie pozwolić na własny mały tor motocyklowy. Bawimy się tutaj z przyjaciółmi, zapraszamy różnych znajomych z motorkami i jeździmy. W naszym siedlisku prowadzimy agroturystykę małą, nastawioną na warsztaty. Prowadzimy tutaj warsztaty zielarskie, ale też motocyklowe. Będziemy pewnie rozwijać tę działalność jeszcze, ale na razie jesteśmy skupieni na tych dwóch aktywnościach. Będę przygotowywać dziś wegańskie ciasto z owocami dzikimi, dzikimi i niedzikimi oraz z kwiatami. Wegańskie ciasto kruche. Mitem jest, że do ciasta jest potrzebne masło i jajka. W ogóle bardzo dużo wegańskich dań, które robimy, okazało się, że nie wymagają właśnie żadnych jajek, żadnego masła. Wystarczy olej. Rzeczywiście trzeba odpowiednią mąkę dobrać, bo mąka jest chyba kluczem do klejenia się tych wszystkich składników, ale w przypadku ciasta wegańskiego tak nie jest. Mamy mąkę, to akurat jest mieszanka zwykłej mąki pszennej i krupczatki i mąki owsianej. Wiążącym składnikiem jest olej kokosowy, no i cukier. My używamy go w małych ilościach i najczęściej używamy cukier brązowy. Mieszam olej Kokosowy z mąką i z cukrem. Prawda jest taka, że najczęściej ciasta robi mój mąż. On jest specem. Ja zajmuję się dekoracją i doprawianiem tego wszystkiego. Ale dziś postaram się, czasem robię ciasta, dziś postaram się zrobić to własnoręcznie. Czyli kropla oleju, odrobina mąki. Tutaj akurat użyłam owsianej mąki. No po prostu spód będzie troszkę bardziej chrupki. Teraz wyłożę ciasto, podzielę je na części. Kawałek sobie zostawię do zrobienia posypki później na owoce. Ona tak fajnie się przypieka i chrupie. Bardzo to lubię. Tak to wygląda na razie. Teraz wrzucę do piekarnika tą formę i ciasto się podpiecze. Dobra, jakich owoców będę używać do ciasta? Tutaj mam przygotowaną konfiturę, którą bardzo lubię ze względu na jej nieoczywisty smak. To są słodkie jabłka z cukrem i do tego jest dodana jarzębina. Jarzębina fajnie jak jest przemrożona, wtedy traci część swojej goryczki, ale jednak ta goryczka jest. Dodaję też trochę konfitury z mirabelek. Mirabelki są kwaskowate, bardzo fajnie przełamują też smak samego kruchego ciasta, które jest troszkę mdłe i takie dość tłuste, ciężkie. Mirabelki bardzo fajnie tutaj działają. Także to będą nasze podstawowe składniki. Jabłko przedstawię, to jest jabłko antonówka z naszego sadu. Użyję kocanki piaskowej. To jest roślina, której jest tutaj dość dużo. Jest pod częściową ochroną w ogóle, co oznacza, że nie wolno jej zbierać z dzikich stanowisk, ponieważ my tutaj mamy ziemię rolną, więc legalnie mogę ją pozyskiwać ze swojego pola. Pomaga na trawienie, więc jeżeli zjemy za dużo ciasta, kocanka świetnie nam w tym pomoże. Wykorzystam też listki mięty. Malwa będzie świetną ozdobą do naszego ciasta. Bardzo też lubię w kuchni wykorzystywać płatki dzikiej róży. Mamy sporo tutaj dzikiej róży. Ona ma fantastyczny zapach. Na przykład można zrobić lemoniadę z płatków dzikiej róży. Ona będzie pachniała po prostu różą. Najpierw podpiekamy kruche ciasto, takie żeby było lekko przyrumienione. O, takie śliczne.
I teraz będę nakładać konfitury. Konfitura z jabłek i z jarzębiny. Przełamię tą goryczkę, ale to za chwilę, słodko-kwaśną mirabelką. Konfitury później nam się bardzo ładnie zapieką na tym cieście. Leciutko skarmelizują, także będą fajne, ale konfitury to nie wszystko. Pokroję jabłko, zrobię z niego jakby background do dekoracji kwiatami. Będą to klasyczne takie kawałki jabłka, półksiężyce, dzwonki, różnie, różnie nazywane. I nie będzie to dekoracja symetryczna. To takie krusze, kroje, trochę mi to chałwę przypomina. Po prostu posypię. To jest rodzaj kruszonki, ale nie jest to klasyczna kruszonka. Ciasto z powrotem może powędrować do piekarnika na kolejne 15-20 minut. Okay. Ciasto gotowe. Troszkę się zmieniło, przyrumieniło, tak. To jest kolejna, tak jak mówiłam wcześniej, jest to baza teraz do naszej pięknej, mam nadzieję, kwiatowej dekoracji. Mięta. My mamy dominantę z naszej malwy, a właściwie dam dwie. No i myślę, że jeszcze trochę może kocanki piaskowej. Wykończymy tutaj brzegi. Właściwie można by to nazwać terapią kolorem kwiatów. Potem będzie terapia smakiem, mam nadzieję. <laughs> Tada, wielki finał. <laughs> Otwieramy. Uwaga.